Siema mordy i mordeczki, to znowu ja, Penetrator, witam w kolejnym odcinku Vice City na sto procent. Klub Malibu, jednak Klub Malibu część pierwsza, bo te misje są tutaj tak rozległe, że no, robienie wszystkiego w jednym odcinku no byłoby trochę, um, można powiedzieć, uporczywe w jakiś tam sposób. Czyli tak, Klub Malibu, sto dwadzieścia tysięcy dolarów, kupujemy go oczywiście. Zrobimy sobie tutaj dwie misje i kolejne dwie, te trudniejsze, no, w odcinku numer drugim. Jednak nie będzie to chyba odcinek następny, ponieważ trochę inaczej to sobie wszystko zaplanowałem. Zapiszę sobie tutaj na samym dole, bo czemu by nie. I lecimy szybko od razu po pierwszą misję. Tutaj będę się starał unikać tego, bo tutaj, o widzicie, ta muza leci i kurde, to są znowu te klimaty ambientowe, których nie da się zwykłą muzyką wyciszyć. Trzeba całe dźwię-, całe efekty dźwiękowe wyciszać.
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Cat.
<laughs>
Yeah, yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, safe, safe. I got it. This guy will blow you away. Ah, nah, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
Tak, Cam. Będziemy tutaj wyciągać Cama Jonesa. Cam Can.
I'm so freaking lost, it's not even funny.
Z aresztu. Ok, jakaś fura by się przydała. Niech będzie ten Infernus. Nie będzie ten Infernus, bo nam uciekł. Tutaj pancerz sobie u-, zregenerujmy. No ja nie jestem wymagający, niech to będzie jakaś tam lista kompakt.
Oh no, this is impossible.
To jest tutaj niedaleko, czyli w razie czego misję można powtarzać. Nie ma problemu. Aha, bo tam go trzeba będzie wyciągnąć. Tutaj jest ten strój policjanta. Czy on nam coś tutaj pomoże? Ja zaraz sobie to zaparkujemy tak i lecimy do Pay and Spraya od razu, jak w razie go wyciągniemy.
Put the weapon away or face the consequences!
Aha, tu się przebierzemy, czy co? Tak. Okej. Czy to była część misji, tak? Kartę zdobywamy. I ona jest tutaj. I idziemy na dół. Nie. To nie tu. To tu.
Jest i nasz Cam Jones.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
<laughs> Wyobraźcie sobie, siedzicie w więzieniu i przychodzi do was jakiś chłop, ratuje was.
Lose the heat and get me back to my place.
Spoko, cztery gwiazdki. Do góry i w prawo. Come on. Come on, Cam Jones. Cztery gwiazdki. No jest, to jest najgorsze, nie? Że czy on tu wsiądzie, czy nie wsiądzie. Udało się, już było blisko. E, tu je... Wow! Kurwa mać. Zawadziłem. Tu czy w tą stronę chyba, nie? Tak, jest jedna gwiazdka. No, zawsze to jedna mniej. No i co jeszcze? Jakiś paint spray i, i tyle w temacie, nie? Chociaż tam będzie jeszcze jedna gwiazdka po... O Jezus. Ja kocham przebite opony, nie? Przebite opony to jest po prostu... E... Cam, pomóż coś. Co tu się dzieje, no? Idziemy na plażę. Dupę pokażę. No nic z tego chyba. Choć to są tylko trzy gwiazdki, a oni naprawdę nam... Ja pierdyle, co oni nam zrobili. Okej, chodź Cam, tam jest y, P C J. Miejmy nadzieję, że to będzie bardzo <laughs> ryzykowne, ale nie mieliśmy innego wyjścia po tą blistą, to jedyne co możemy zrobić, to się w dupę pocałować, słownie. No, o, o. Dobra. Jeszcze pewien sprayek. No i jacyś tacy bardziej agresywni to są, nawet na tym samym poziomie trudności, nie? Yy, poszukiwania. Okej, dobra. Teraz lecimy do Kema. On tam po drugiej stronie Starfish mieszka, koło lodziarni. Zawieź Kema do jego domu. No tak też zrobimy, nie? W prawo. Wow! No to trzeba uważać na motorku, żeby chłopa nie zabić. Przy okazji, no tam siebie to nie, tam dupie z nami, nie? Najważniejsze jego. O, jakieś dziecko na motorze.
No mówię, trzecia i czwarta misja, jeżeli chodzi o Malibu, no to jest, nie jest prosta rzecz, dlatego sobie tutaj wykonam te dwie, ponieważ przy misji drugiej, po misji drugiej z klubu Malibu będziemy już dostępne e, wszystkie misje dla pana Blacka, czyli będzie można sobie zamknąć ten wątek. E, Również odblokuje się nam strzelnica i będzie można hmm, wykonać resztę tych pobocznych rzeczy. I jest i on.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
tysiąc dolarów. Słabo płatna robota, no ale co zrobimy? Dobra, okej, jedziemy znowu zapisać przy klubie Malibu. I tam też wykonamy misję kolejną. Drugą w tym odcinku i ostatnią. Ale ta będzie dużo ciekawsza. Chociaż to nie była też najgorsza, tylko tutaj kolejny raz mieliśmy do czynienia z misją, w której musimy kogoś niańczyć, a tak jak już powtarzałem wiele razy, sztuczna inteligencja w tej grze nie grozi inteligencją. <laughs> Sztuczna inteligencja nie grozi inteligencją. Uhoho. Patrzcie na to. Yep. I na kozaka. Quite risky. O, ale nas życie sponiewierało, nie? Ale warto było, warto było. Jak to mówią, sky is the limit. Tommy. W ogóle jestem ciekaw właśnie, jak, jak będzie wyglądało faktycznie te G T A sześć. Ja mam, mówię, już to chyba powtarzałem, że mam takie trochę obawy, że to będzie zbyt cool, zbyt dużo telefonów, Facebooków, Instagramów, relacji, takich wiecie. Tutaj jest ten klimat lat osiemdziesiątych. Jest fajnie, nie? Psychoty zabójca. Dobra, zapiszmy sobie tu. I lecimy szybko po następną misję. O, i tutaj mamy, widzicie, jaka ekipa się bawi, tańczy.
We need a stick-up man, you know one?
Hey, Tommy, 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 this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick 'em up, stick 'em up!
You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up.
Hey, get out of my way! Yeah, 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 out, out, out.
Relax.
Cam, what do you think?
Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy.
Is that so?
Yeah, a military guy, or thinks he is. I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns. He'll be down at the shooting range.
No i jedziemy na strzelnicę. Zaprzyjaźnić się z Philem Cassidym, gościem, którego znamy już z G T A trzy.
<clears throat> I wiecie co? To mi po przyjściu do sklepu z bronią zna jego imię. Nie rozumiem. Aha. Nie, nie rozumiem. Jest taka ciekawostka. Kemp w czasie cutscenki nie wymawia imię. Jak nie wymawia? Przecież wymawił. Wymówił jego imię. Cele. Aha, dobra. A, on powiedział Cassidy tylko, ale nie powiedział Phil. Okej. Eee, to takie, wiecie, już szczepianie się tam. No dobra, może, może nie wiem. Może wizytówkę jego dał. Zabójca na zlecenie i wiecie. Cassidy. Ale będziemy na niego wołać po imieniu. Phil. Phil, który w G T A trzy, pamiętacie, stracił e, część ciała pewną. Tutaj, znaczy w G T A trzy on już jej nie miał. O, gdzie jadę? Tutaj poznamy, co dokładnie, rozwiązanie, co dokładnie się stało. Oczywiście wersja, którą tam nam sprzedawał w G T A trzy. Eee, czy ja tu wjadę? Nie, tam muszę jechać. Nieco te wersje się od siebie różnią, ale to jak tak już bywa w świecie G T A, że w jednej części mówią nam to, w drugiej to. O, o, fuck. Kłamią, jak wszyscy na tym świecie, co zrobić, jak politycy, jak e, ludzie, których znamy bądź nie znamy. Okej, tu jest kino, fi-, studio filmowe. No jest, jest, jest git już, nie? Jak tam statystyki w ogóle nasze? osiemdziesiąt jeden procent. Jest całkiem obiecująco. Ruszyliśmy z pełnego kopyta. Jest i amunicja, w której też będziemy wykonywać dodatkowe, yy, dodatkowe zadania, jaką jest strzelnica, tam maksowanie jej, nie? Ok, tu widzicie, teraz mamy niedostępną, e, niedostępną mamy sprzedaż broni, strzelnica. A my tylko, a właśnie to jest najciekawsze, bo my znamy tutaj tylko jego nazwisko i co? Odezwie się faktycznie do niego jako Phil.
You Phil Cassidy?
Why?
I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced.
Son, I can shoot a fly off your head at eighty feet.
Oh, really?
Yeah, I learned it in the army.
Fly shooting real popular in the army? Glad I don't pay tax.
You trying to be funny, kid?
<laughs> Phil.
Let's shoot!
Taki trochę zaawansowany alkoholik. Dobra, to lecimy. Tutaj będziemy strzelać do podobizn z G T A trzy.
Upływem czasu. Ok, no spróbujemy. Phil, jakiś typ. Runda dobiegnie końca. Czyli po prostu warto celować. Warto celować celnie, o tak to powiem. Trzy punkty. No dobra, dawać, dawać. Misty i, i członka rodziny Leone z G T A trzy będziemy tutaj obstrzeliwać. Ile tu mamy w ogóle punkt rekord do pobicia? Aha, bo to jest wszystkich trzech tych, nie? Czyli najlepiej walić w te z tyłu, nie tą jedynkę w ogóle olać. O, tak sobie najlepiej zrobić. Samą główkę, o Jezu, zostawić. Idzie całkiem obiecująco. Dobra, idź do miejsca startu drugiej rundy, piątki pierwszej trzydzieści dziewięć. A rekord do pobicia jest sześćdziesiąt. Czyli idzie to tu? Tu. Przed upływem czasu. Jeden punkt. Aha, czyli musimy wszystkich walić.
Jop, jop, jop. To już mamy, nie? A to jeszcze jedna runda będzie. No, tutaj akurat ta misja nie jest za trudna. Trudniejsze jest ogranie tej strzelni. Runda. Przejść do następnej rundy. Zeszyt tyle celów jest zawsze odpływem czasu. Kiedy upłynie czas, albo skończy się amunicja, runda dobiega końca. I tutaj chyba będzie się, w tej rundzie każdy cel jest wart jeden punkt. Są zakładnicy czy nie? Bo się pamiętam. Aha. No, tu już jest ciężej, nie? Tam ktoś idzie. Screena sobie walnęliśmy. Zawsze to jest jakiś fajniejszy screening do recenzji gry. Coś innego się dzieje, nie? Tutaj cały czas ten cel jest tam gdzieś lata, ale w dupie go mam tak szczerze, bo tak mamy już i tak mamy już punktację, która nam spokojnie pozwoli ukończyć tą misję. Tak więc nie ma się co spuszczać. siedemdziesiąt sześć procent. Idź pogadać z Philem. A gdzie jest Phil?
So, you want to do me a favor and help me put together a job?
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
<laughs> To jest dobre. No i Phil dołącza tym sposobem do naszego teamu. Będziemy już go mogli spotkać teraz w... Gdzie? Oczywiście w klubie Malibu. No dobra, to taki krótszy też odcinek będzie. Nie jak ostatnie kobyły po czterdzieści po godzinie. Po czterdzieści minut po godzince. Jakiś, o, tam jest nasz motor. Jedźmy zapisać do kamienicy.
Trying my patience, tough guy.
E, tak. Lafist. Czy my możemy coś dla Lafist wykonać? Chyba nie, nie? No właśnie, do gangu motocyklistów. No mówię, dlaczego tutaj jest ten znaczek?
No to tyle. Dwie misje dla klubu Malibu. Wystarczy. Łapeczka w górę, subscription. I co tam jeszcze? O, komentarz tym. Czasami zapominam napisać, powiedzieć wam w tym komentarzu, co, co, jakie są magiczne słowo bądź słowa dzisiaj, a niech to będą na przykład e, hmm, hmm. O, skrzynka na listy. <laughs> Może być. Na razie, dziękuję. Do następnego, trzymajcie się, hej.